Modlitewne trzęsienie ziemi. Nauczanie domowe, 24 maja. Dzieje apostolskie, rozdział 16, wersety od 22 do 34. Tłum Filipian zwrócił się przeciwko Pawłowi i Sylasowi, a pretorzy kazali zedrzeć z nich szaty i siec ich rózgami. Po wymierzeniu wielu razów wtrącili ich do więzienia, przykazując strażnikowi, aby ich dobrze pilnował. Otrzymawszy taki rozkaz, wtrącił ich do wewnętrznego lochu i dla bezpieczeństwa zakuł im nogi w dyby. O północy Paweł i Sylas modlili się, śpiewając hymny Bogu, a więźniowie im się przysłuchiwali. Nagle powstało silne trzęsienie ziemi, tak że zachwiały się fundamenty więzienia. Natychmiast otwarły się wszystkie drzwi i ze wszystkich opadły kajdany. Gdy strażnik zerwał się ze snu i zobaczył drzwi więzienia otwarte, dobył miecza i chciał się zabić, sądząc, że więźniowie uciekli. Nie czyń sobie nic złego, bo jesteśmy tu wszyscy, krzyknął Paweł na cały głos. Wtedy tamten zażądał światła, wskoczył do lochu i przypadł drżący do stóp Pawła i Sylasa. A wyprowadziwszy ich na zewnątrz, rzekł: Panowie, co mam czynić, aby się zbawić? Odpowiedzieli mu: uwierz w Pana Jezusa, a zbawisz siebie i dom swój. Opowiedzieli więc naukę Pana jemu i jego wszystkim domownikom. Tej samej godziny w nocy wziął ich z sobą, obmył rany i natychmiast przyjął chrzest wraz z całym swym domem. Wprowadził ich też do swego mieszkania, zastawił stół i razem z całym domem cieszył się bardzo, że uwierzył Bogu. Nie ma wątpliwości, że bardzo spektakularnym wydarzeniem jest ta modlitwa w więzieniu, która powoduje cudowne uwolnienie, a dokładniej mówiąc, cudowną przemianę. Po modlitwie następuje trzęsienie ziemi, zachwianie fundamentami więzienia, otwarcie drzwi i uwolnienie z kajdanów. Te wszystkie opisane fakty są swego rodzaju świadectwem mocy modlitwy. To jest przykład, jak bardzo modlitwa wpływa na rzeczywistość. To, co jest prawdą, tu zostaje przykładowo pokazane. Modlitwa wpływa na świat. Modlitwa wpływa na nas. Modlitwa zmienia tę naszą doczesną rzeczywistość. Zmienia w różny sposób, a nie zawsze to widzimy. I zmienia nie zawsze w sposób, który my sobie wyobrażamy.
I to właśnie odmienne wyobrażenie zmiany z kolei jest pokazane w reakcjach więźniów. Nikt nie uciekł, nikt nie zabił strażnika, nikt nie wywołał powstania. Wszyscy pozostali w swoim miejscu. Przecież zmieniły się okoliczności. Zachwiały się fundamenty więzienia, otwarły się drzwi, ze wszystkich opadły kajdany. Więc można było z tego skorzystać. Była noc, nikt nie pilnował, nikt by tego nie zauważył. Dopiero po jakimś czasie pojawiłyby się konsekwencje tego właśnie nocnego opuszczenia więzienia. Modlitwa zmieniła świat, ale ci, którzy w tym uczestniczyli, respektowali zasady i prawa tamtego świata. Gdyby więźniowie uciekli, strażnik poniósłby konsekwencje, czyli karę, jaką mieli ponieść więźniowie. Nie chcąc do tego doprowadzić, więźniowie nie uciekali. Chociaż zyskali wszystko, nie ściągnęli na strażnika przykrych konsekwencji. Możemy powiedzieć, że ta modlitwa jest modelem przemiany świata. Zmienia się świat, ale nie w ten sposób, że my wykorzystujemy coś na swoją korzyść ze szkodą dla kogoś, tylko że chcemy naprawdę zmiany. Ta zmiana i model zakończył się pytaniem, co robić? I Paweł daje odpowiedź: uwierz, a zbawisz siebie i dom swój. To jest ten sposób, to jest ten model, który został tu pokazany. Modlitwa ma potężną moc, przekształca. My nie chcemy niczego robić przeciwko drugiemu człowiekowi, ale jesteśmy świadkami wiary i razem kroczymy na tej drodze wiary. Zapraszamy wszystkich, którzy widzą spektakularną moc modlitwy, do tego, aby uwierzyli Jezusowi. Jeszcze raz warto podkreślić, że jest to modlitewny model przemiany świata. Model, a nie magiczna formuła. To też jest ważne, ponieważ w innych więzieniach Paweł przebywał. Ale nie było takich uwolnień. Nie było takich skutków. Czy nie modlił się w tamtych więzieniach? Modlił się, ale pomoc przyszła inaczej. Rozwiązanie zostało w inny sposób przez Boga zaplanowane. Możliwość głoszenia Ewangelii nie polegała na tym, że z Pawła opadły kajdany.
Jest to bardzo ważne, żebyśmy rozumieli różnicę między pewnym modelem, który przyjmuje moc modlitwy, a formułą magiczną, w której ktoś powie, wszyscy w więzieniu powinni uwielbiać i natychmiast otworzą się drzwi i opadną z nich kajdany, bo tak jest napisane w Piśmie Świętym. Pismo to nie są formuły magiczne, z których możemy wyciągnąć wnioski, wyrywając tylko jedno wydarzenie i czyniąc z niego wydarzenie modelowe. Kiedy weźmiemy pod uwagę wszystkie więzienia Pawła i wszystkie modlitwy w więzieniu, wtedy będziemy mogli mieć pewien wachlarz sposobu Bożego działania i reakcji na modlitwę Pawła w więzieniu. I wtedy dopiero możemy mówić o jednym, trzecim, czwartym sposobie, w jaki Paweł współpracował z Bogiem w więzieniu. Wniosek i zadanie dla Ciebie. Teraz pomódl się modlitwą uwielbienia w Twojej sytuacji. Aby w Twojej sytuacji zachwiały się fundamenty więzienia, aby w Twojej sytuacji otwarły się drzwi, aby w Twojej sytuacji opadły kajdany i żebyś Ty mógł dzięki temu nieść Jezusa. Niech Ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.